Loué soit Jésus-Christ. Merci d'être encore là ce soir, au terme de
Wieczorem
cette retraite qui se termine par ce grand mystère de l'Eucharistie où nous récapitulons toute la vie chrétienne dans sa source et à sa perfection.
w ostatnich godzinach, dniach tych rekolekcji, które właśnie kończy, rekapituluje ten wielki temat, którym jest szczyt życia chrześcijańskiego.
Lorsque nous avons entendu, si nous y croyons, que nous sommes le corps du Christ, on ne peut pas imaginer, évidemment, d'union plus parfaite que d'être le corps du Christ, d'être uni au Christ au point d'être les membres de son corps et membres les uns des autres.
I to, co usłyszeliśmy, to jest niezwykła perspektywa. Nie można być bardziej, nie można być bliżej Chrystusa, niż będąc częścią Jego ciała i nawzajem częściami siebie, tworząc razem to jedno mistyczne ciało Chrystusa.
Quand nous aimons quelqu'un, évidemment, nous cherchons à être le plus près de lui pour vivre avec lui, de la même vie que lui, et en étant membre du corps du Christ, nous partageons la vie du Christ.
Kiedy kogoś miłujemy, to pragnieniem naszym jest tworzyć z Nim jedno, być częścią Jego życia, a On żeby był częścią mojego życia. Podobnie rzecz się ma z Chrystusem.
Comme je le dis quelque part, je crois, dans cette conférence, si c'est pas ce soir, ce sera demain. Pour moi, le plus beau verset de la Bible, c'est dans l'Épître aux Colossiens, chapitre 2, verset 17, saint Paul qui dit « La réalité, c'est le corps du Christ ».
Że to zdanie, które uznałem za takie wyjątkowe w Piśmie Świętym, tutaj to ono było przytoczone, rzeczywistość to ciało Chrystusa. To, co realne, to, co rzeczywiste, to ciało Chrystusa.
C'est extraordinaire quand on ose croire que Dieu vient se donner à nous. Il ne peut pas nous donner plus que se donner à nous. Donc nous sommes comblés au-delà de tout ce que nous pouvons désirer.
Nie można sobie wyobrazić, że Jezus może dać nam więcej niż to, co dał, czyli swoje ciało, siebie całego.
Donc, ce qu'il faut faire ensuite, une fois que nous croyons ça, que nous communions, c'est nous rappeler à nous-mêmes cette vérité, que nous sommes unis au Christ, que le Christ ne peut pas être plus proche de nous, et donc il nous faut jouir de ce don que Dieu nous fait de lui-même. Oui.
To bardzo ważne, żebyśmy sobie to uświadamiali, przypominali i radowali się tą rzeczywistością, że nie może być nic większego niż to, że możemy być jedno, możemy być zjednoczeni z Chrystusem.
Les amoureux savent penser souvent l'un à l'autre. Et donc, une fois que nous avons communié dans la journée, nous rappeler que nous ne pouvons pas être plus intimement unis au Christ. Nous sommes le corps du Christ. Que Jésus vit tout ce que nous vivons.
Zakochani myślą o sobie bardzo często, ich myśl jakby ucieka cały czas ku temu drugiemu i tak samo my po przyjęciu Komunii Świętej, po uczestniczeniu we mszy świętej, wracajmy często myślą do tej niezwykłej prawdy, że jesteśmy częścią Jego ciała, a On jest częścią nas, że tworzymy jedno.
Alors évidemment, dans la vie quotidienne, apparemment rien n'a changé.
Oczywiście w życiu codziennym wydaje się, że właściwie nic się nie zmieniło.
Les gens qui disent, mais qu'est-ce qui a changé? Je suis toujours aussi misérable.
Les gens disent, moi,
Moi je dis, oui, vous avez raison.
można powiedzieć sobie, że to jest w ogóle nic nie warte, ja w ogóle nie zmieniam się.
Donc, celui qui dit cela, en fait, il voudrait que Jésus ait changé les choses de ce qu'elles sont à leur opposé. C'est-à-dire qu'il ait changé les choses à 180 degrés. Mais Jésus a fait beaucoup mieux que cela. Il a changé les choses à 360 degrés.
I to, co właśnie tu było przeczytane, że mówiąc to, mamy na myśli, że chcielibyśmy, żeby się wszystko zmieniło jakby w drugie ekstremum, a Jezus czyni dużo więcej, bo zamienia nie o 180 stopni nasze życie, ale o 360.
Et donc on se retrouve au même point apparemment.
Więc wydaje się, że wracamy do tego samego punktu, jesteśmy w tym samym punkcie wyjścia.
Et on peut avoir l'impression que rien n'a changé.
Właśnie mamy wrażenie, że nic się nie zmieniło.
Mais seule notre foi nous permet de voir que tout est changé.
I tylko wiara może nam ukazać, że wszystko się zmieniło.
À condition que nous vivions en union avec le Christ
Pod warunkiem, że żyjemy zjednoczeni z Chrystusem.
De sorte que tout ce qui est à nous est à lui, comme tout ce qui est à lui est à nous.
W ten sposób, że wszystko, co jest moje, co jest nasze, jest Jego i wszystko, co jest Jego, jest nasze.
Et donc, si cette donation que nous avons faite de nous-mêmes, aussi réelle que ce que Jésus s'est donné réellement à nous dans l'Eucharistie,
Jeśli dar z siebie, nasz dar z siebie będzie tak samo realny, tak samo prawdziwy, jak dar Jezusa z siebie, dar całego siebie,
tout ce qui nous semble être à nous n'est pas à nous.
jeżeli weźmiemy to na serio, to wszystko, co do nas należy, wszystko, co nas stanowi, nie należy do nas, nie jest naszym, jest Jego.
De même que Jésus a accepté d'être le dernier de tous, d'être condamné comme le dernier des malfaiteurs, il n'y a aucune situation humaine que Jésus ne peut pas faire sienne.
I ponieważ Jezus przyjął to ostatnie miejsce i zgodził się być ostatnim z ostatnich, to nie ma żadnej sytuacji ludzkiej, której Jezus nie może uczynić swoją własną.
Donc tout ce que je vis, quoi que je vive, dans la mesure, évidemment, où je vis dans la grâce de Dieu, en voulant faire la volonté de Dieu, en aimant Dieu de tout mon cœur, quoi que je vive, c'est Dieu qui le vit en moi.
Więc cokolwiek przeżywam, jeżeli jestem z Nim zjednoczony, jeżeli uczestniczę w Jego życiu, co dzieje się dzięki Komunii Świętej, Najświętszemu Sakramentowi, wszystko, co przeżywam, jest częścią Jego życia.
Et voilà pourquoi saint Paul pouvait dire, Galates 2,20, ce n'est plus moi qui vis, c'est le Christ qui vit en moi.
Właśnie dlatego Paweł mówi, to już nie ja żyję, żyje we mnie Chrystus.
Et pendant que Jésus vit en moi, je vis en lui et je vis déjà au paradis.
W tym sensie moje życie w Nim, to fakt, że ja żyję w Chrystusie, oznacza, że ja już jestem w Nim, razem z Nim w raju.
Je reçois l'amour du Père éternel, par lequel il engendre le Fils et par lequel il m'engendre moi-même dans le Fils.
Otrzymuję tę samą miłość Ojca, której rodzi On Syna i także rodzi mnie w Synu, w Chrystusie.
Et avec le Fils, je spire, je produis avec lui l'Esprit Saint, l'amour que j'offre au Père.
I razem z Chrystusem przeżywam tę miłość, oddycham, tchnę tą miłością wspólną między Ojcem i Synem, która to miłość jest Duchem Świętym.
Donc, Il faut souvent penser à cela. Et l'Esprit Saint, il ne demande que cela, de nous introduire dans cette communion avec le Christ pour que nous puissions jouir du bonheur d'être enfant de Dieu, d'être le Christ.
Często warto sobie to przypominać, bo to jest właśnie to, co chce nam ofiarować Bóg, że uczestnicząc w życiu Chrystusa, uczestnicząc w Jego wewnętrznym życiu, będąc Jego częścią, możemy przeżywać nieskończoną radość.
Amen.
Amen.